Moi drodzy, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z wrocławskiego rynku. Słuchajcie, przed chwilą się strasznie wzruszyłem. Ledwo się zaczęło, a już się wzruszyłem. Tam idzie pan, którego przed chwilą spotkaliśmy. Pokażmy jeszcze. E, tak, ten pan przed chwilą tutaj szedł, spotkał nas, mówi, że specjalnie przyjechał z Osobowic, żeby, żeby e, mm, pomóc orkiestrze świątecznej pomocy. Ale to, co było najbardziej wzruszające, to to, że dał pieniądze za siebie i za, za siebie, za żonę i za szwagierkę. E, przy czym mm, szwagierka i żona nie żyją. Od, jedna od miesiąca, druga od dwóch miesięcy. I on chciał te serduszka też dla nich, żeby zawieźć im na cmentarz. No w ogóle niesamowity, niesamowity człowiek, niesamowicie wzruszająca historia. Także od razu się tego. Słuchajcie, no my jesteśmy, my jesteśmy koło naszego krasnala Życzliwka. Nie widać go do końca, ale, ale to jest krasnal Życzliwek. Czekajcie, trochę go oskrobiemy z, z lodu. Dzień dobry. No jasne, że tak. Właśnie, właśnie, e, tylko gdzie są nasze serduszka? Wielkie, wielkie, wielkie dzięki. E, no właśnie przyszliśmy. O! A proszę sobie bądź y, uprzejmym oderwać i pomóc. A nie, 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 to świeże, świeże tutaj, o.
Ojej.
Bardzo proszę. No, dopiero, dopiero zaczynamy, także musimy wejść w nawyki.
No ja tak do pracy właśnie idę załatwię.
Jest super, wielkie, wielkie dzięki. Spokojnej pracy, wszystkiego dobrego.
Miłego, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Na pączki zapraszam do Łomżanki.
<laughs> Dobra, przyjdziemy, obiecuję. Na razie, dzięki wielkie.
Do widzenia.
Hej. No widzicie, takie rzeczy się dzieją we Wrocławiu. Pan szedł do, do pracy, także teraz jeszcze niezwykle wzruszająca historia. Starszego pana spotkałem, który przyszedł, płacił pieniążki za siebie i za nieżyjącą żonę, szwagierkę, wziął dla nich serduszka. Aj, prawie, że się popłakałem. Dobra, słuchajcie, to jest krasnal Życzliwek. Na nim e, wieszamy taką tabliczkę z Q R kodem. Słuchajcie, kilka takich tabliczek już, już zginęło. Także niech ja tylko złapię kogoś, kto zabiera te tabliczki, to mu nie wiem co skąd powyrywam. To ma pomagać, także bardzo proszę, kradnijcie sobie dzisiaj wszystko, co chcecie, tylko nie te tabliczki. Dobra, i teraz tak. Można e, przy krasnalu Życzliwku właśnie w ten sposób kodując. No tak, robimy tak. A, dobra, nie pokażę wam mojego hasła. O, dobra, jesteśmy. Q R kod jest. Damy stówkę. Tak jest. Prywatną stówkę, żeby nie było. Piszemy Jacek Sutryk. Jacek Sutryk. Dobra.
I dorzucamy. Proste to wszystko jest w obsłudze. Dobra, teraz wybierzemy płatność przez, przez bank. Dobra. Teraz dalej. Operacja trwa. Dzień dobry. Cześć. Dobrze. Słuchajcie. I raz jeszcze, dla tych wszystkich, którzy się dołączyli, informacja, że można przez te Q R kody, które spotkacie przy naszych krasnalach, życzliwkach, można zapłacić, e, czy wpłacić na Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Właśnie to czynię. Dobra, tylko muszę tutaj dojść. Zapłać. Dobra, przenosi mnie na stronę mojego banku. Tutaj pozwólcie, że jednak nie pokażę Wam wszystkich haseł, ok? Dobrze. Hasło. Uwaga, żartowałem. Dobrze. Hasło jest. Co dalej? Dobra, dobra, myk, myk. Dobrze, dalej. Dobrze, wykonaj. A, teraz przyjdzie mi S M S. Dobrze, przyszedł S M S. Wykonaj. No i jest, słuchajcie, płatność została zlecona i super. Działa, słuchajcie, działa wszystko, czyli można zapłacić spokojnie tym kodem, Q R kodem, prawda? Skanujemy, wchodzimy na bank, no i posyłamy, tak jak ja stóweczkę w tej chwili. Słuchajcie, wprawdzie my tak się tutaj przez przypadek zebraliśmy, ale już troszeczkę osób nas spotkało. Także jestem dzisiaj jednym z ośm-, ponad ośmiuset wolontariuszy. Pokażmy, Krzysiu, jeszcze raz tą, tą tabliczkę. Bierzemy serduszka. Jest? Mhm. Jest, jasne, że jest. Jesteśmy jednym z ponad ośmiuset wolontariuszy, którzy dzisiaj chodzą we Wrocławiu i zbierają e, pieniążki. Jesteście tam po drugiej stronie? Nie widzę was, ale mam nadzieję, że za chwilę wyjdziecie. No nic, my idziemy do harcerzy. My idziemy do harcerzy, zobaczymy, co u harcerzy słychać, bo w Starym Ratuszu jest jak zwykle sztab. Także idziemy zobaczyć do nich. No to my już wpłaciliśmy i teraz podążamy, podążamy dalej szlakiem pomocowym. Także niech żyje Wrocław, niech żyje Polska, niech żyje Orkiestra Świątecznej Pomocy, niech żyją e, wrocławianki, wrocławianie, którzy mają duże pomocowe serca. Wstawajcie powoli i do roboty. Dzisiaj jest dzień pomagania. Nie jest wcale tak zimno, powiem wam. Naprawdę, jest całkiem super. Jakże ja się czuję. Ach, tak rzeźko. Jak to ja, naładowany. No dobra, to co? To ja wam się nisko kłaniam i idziemy chyba, nie? No, idziemy pomagać dalej. Trzymajcie się, papa, pa, hej.